When the storm came up on the fourth evening of the Exxon Valdez oil spill, it took the oil out through Prince William Sound, past Prince William Sound, out into the Gulf of Alaska, to points as far distant as twelve hundred miles from the point of impact.
Gdy czwartej nocy po katastrofie przyszedł sztorm, fale wyniosły rozlaną ropę do zatoki Alaska. Dotarła aż tysiąc dwieście mil od miejsca wycieku.
Almost half of the oil that spilled stayed in Prince William Sound.
Ponad połowa ropy pozostała w cieśninie księcia Williama.
It got buried, it got hung up in the trees, in the rocks, on the beaches, and it stayed in Prince William Sound.
Wsiąkła w ziemię, oblepiła drzewa, pokryła skały i plaże całej cieśniny.
There was oil that was three feet thick, a meter thick, rolling into some of these bays.
Do zatok wpłynęła warstwa ropy grubości metra.
It was unbelievable.
Niewiarygodne.
The low-end estimate of the Exxon Valdez oil spill was eleven million gallons.
Według najniższych szacunków z tankowca wyciekło jedenaście milionów galonów.
The high-end estimate was thirty-eight million gallons.
Według najwyższych trzydzieści osiem milionów.
And the truth is somewhere in between.
Prawda leży pośrodku.
If this spill had been superimposed on, say, the west coast of the United States, it would have covered the entire west coast all the way from Washington State all the way down to San Diego.
Gdyby taki wyciek nastąpił u zachodniego wybrzeża Stanów Zjednoczonych, pokryłby obszar od stanu Waszyngton do San Diego. Zginęło ponad trzysta tysięcy sztuk ptaków, trzy i pół tysiąca wydr morskich, trzysta fok, dwieście pięćdziesiąt bielików i dwadzieścia dwie orki.
It turns out Exxon didn't know how to clean up the oil when it was on the water.
Exxon nie wiedział, jak zebrać ropę z morza.
Exxon didn't really have a plan for cleaning up the oil when it was on the beaches either.
Nie zaplanował również oczyszczenia plaż.
At first, Exxon put anybody who wanted to be hired out there wiping rocks.
Najpierw wysłali kogo się dało do wycierania kamieni.
The richest oil company in the world is paying people to wipe one rock at a time.
Najbogatsza firma naftowa na świecie płaciła za wycieranie kamieni.
Then the tide comes back in and all the rocks are oiled again, and you have to start all over again.
Przypływ pokrywał je ropą i musieli zaczynać od nowa.
I mean, it was a joke. It was a bad joke.
Kiepski dowcip.
Nobody and everybody made a mockery of Exxon.
Wszyscy się z nich naśmiewali.
So Exxon realized, oh, oh, this is not working at all.
Exxon pomyślał, nic z tego, co teraz?
So what can we do now? Exxon began to hire people, and within two months, there were literally thousands of cleanup workers.
W dwa miesiące firma zatrudniła tysiące robotników.
At the peak of the cleanup, Exxon employed eleven thousand cleanup workers.
W najgorętszym okresie pracowało tu jedenaście tysięcy ludzi, czyli trzy razy więcej niż mieszkańców Valdez, największego miasta w okolicy.
It was three times the size of the largest city in Prince William Sound, Valdez.
This is an enormous workforce.
Cała armia.
People started spraying the beaches with high pressure hot water wash.
Zaczęli czyścić plażę wodą pod ciśnieniem.
It killed whatever wildlife in terms of beach life.
Zabili w ten sposób wszelkie formy życia.
It was the totally wrong thing to do.
Absolutnie błędna metoda.
forty-five percent of the oil that spilled stranded on the beaches of Prince William Sound.
czterdzieści pięć procent wycieku osiadło na plażach cieśniny.
Of that oil, Exxon cleaned up maybe three percent of it.
Exxon usunął może trzy procent.
So most of the oil stayed on the beaches.
Czyli ropa tu pozostała. Trzy lata po katastrofie.
If you step back and just look at the sound as a whole, it's in general recovering.
Gdy spojrzeć na całą cieśninę, widać, że się odradza.
But that's like looking at a patient who has cancer and saying, well, most of the patient is okay.
Przypomina to oglądanie chorego na raka. Większość organizmu jest w porządku, poza rakiem, który stwarza problem.
It's just this little cancer here and there that's causing a problem.
Wyspa Knight, cieśnina księcia Williama.
So oiled residue of the Exxon Valdez eighteen years later.
Ropa z tankowca po osiemnastu latach.
It's hard to believe that the oil spill happened eighteen years ago, but already there's another generation of kids coming up in the world.
Trudno uwierzyć, że minęło już tyle czasu. Na świat przyszło nowe pokolenie.
And especially here in Cordova, it's important that they know what happened here.
Tu, w Kordowie, muszą wiedzieć, co się wydarzyło.
This is an event that, that has national significance, significance of, over the whole world.
Ta katastrofa ma znaczenie dla całego świata.
So the children here carry the burden of explaining our story to the world.
Te nastolatki będą dalej opowiadać nasze dzieje. Twierdzenia wielu grup ekologów o stałym i poważnym zanieczyszczeniu cieśniny są niezgodne z prawdą. Cytat ze strony internetowej firmy Exxon. Laboratorium na Alasce.
So here's the latest scat data.
Cool.
Chromatograms.
So that's thirty-six, right? My immediate reaction when I heard uh, the news that there was this spill was that this was gonna be an incredible opportunity to find out what oil actually does.
Kiedy usłyszałem o katastrofie, pomyślałem, że to niesamowita okazja, by poznać rzeczywiste skutki wycieku ropy.
It was like twenty-five parts per billion, and, and everything else was zero to six. It was hardly anything. In fact, these are the other tissues here.
Yes.
You've got Virtually pristine environment.
Mamy ekologicznie dziewicze środowisko, brak innych źródeł zanieczyszczeń, równie dużych lub szkodliwych jak ten wyciek ropy.
There's no other sources of contaminants that are remotely as big or as toxic as all that oil that got released into the spill.
Uznałem, że sporo się dowiemy, chociaż oczywiście dla ludzi to tragedia.
And so right away, I was thinking this is gonna be great scientifically, 'cause we'll find out a lot of stuff despite how tragic it was. This black line right here is, uh, Exxon Valdez oil that's, uh, accumulated at the, uh, at the high tide level and stuck to this rock with a bunch of pine needles.
Ta czarna linia to ropa z tankowca, która zbiera się na poziomie najwyższego przypływu. Przywarła do skały razem z igłami.
Our lab has been active in the field every year since nineteen eighty-nine, looking into various aspects of the spill.
Nasze laboratorium od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku bada różne aspekty wycieku.
And we got interested in, uh, trying to quantify how much oil was actually left and how persistent it was, because we would hear, um, things from Exxon Corporation about how it was the impacted area was smaller than a basketball court in a, in a region the size of Rhode Island.
Próbujemy ustalić, ile ropy się wylało i jak długo utrzymywała się w wodzie. Exxon twierdził, że plama jest mniejsza niż boisko do koszykówki na obszarze dwóch i pół tysiąca kilometrów kwadratowych.
In two thousand and one, we dug, uh, almost nine thousand holes total over the course of the summer.
W roku dwa tysiące pierwszym przez całe lato wykopaliśmy dziewięć tysięcy otworów pomiarowych na dziewięćdziesięciu dwóch plażach.
And we sampled ninety-one beaches, and about half of them had, uh, Exxon Valdez oil on them.
W połowie znaleźliśmy ropę.
Around twenty-six acres was impacted, and the, uh, mass was fifty-five tons of oil.
pięćdziesiąt pięć ton ropy pokryło dziesięć hektarów. Gdyby dziś nastąpił taki wyciek, uznano by go za poważny.
If you had fifty-five tons released today, that would be considered a major spill.
The big question mark in our minds in nineteen eighty-nine was, what's gonna happen to the salmon?
W roku osiemdziesiątym dziewiątym pytaliśmy, co się stanie z gorbuszą?
What's gonna happen to the herring?
Co będzie ze śledziem?
What happens to the babies?
Czy przeżyje narybek?
What happens to the eggs that are left on the beaches?
Jaki los spotka ikrę na plażach?
Will they be healthy? Will they be able to reproduce as adults?
Czy gdy dorosną, zdołają się rozmnażać?
Very early on after the spill, uh, Exxon in particular made measurements of oil contamination in the stream sediments and found next to no oil, which was not a big surprise because the flow of the stream prevented oil from getting in there in the first place.
Wkrótce po wycieku Exxon przeprowadził pomiary skażenia wzdłuż strumieni i nic nie znalazł. To żadna niespodzianka, bo nurt wody nie dopuści, żeby ropa się tu dostała.
So that no one was surprised by that. And, um, the, uh, question was, how could pink salmon be exposed to oil?
W jaki sposób dochodzi do kontaktu z gorbuszą?
Once the oil gets in there, when the tide comes in, uh, it floods this whole area.
Ropa dociera tu z przypływem, który zalewa cały ten teren.
And then when the tide goes out, uh, the water can, uh, percolate down through the, uh, sediments in the stream and, and actually flow into the into where the, uh, Are spawning.
Kiedy się cofa, woda przesiąka przez glebę na brzegach strumienia i dociera do tarlisk gorbuszy.
And this beach is quite porous. If, if I pour water on it,
Plaża jest przepuszczalna. Jeśli wyleję wodę,
you'll see that it doesn't take but a few seconds for the water to seep down into these sediments.
widzicie, po paru sekundach przesiąka.
And so what that showed was that our water, as the tide goes out, uh, moves beneath the beach and flows past the oil, and the toxic components, the P A Hs, can dissolve into the water, and the water carries those P A Hs into the subsurface sediments.
To dowodzi, że podczas odpływu woda przenika pod powierzchnią, przenosząc ropę i trujące substancje, takie jak wielopierścieniowe węglowodory aromatyczne. Rozpuszczają się w wodzie, która przenosi je do warstw osadowych.
One of the many effects that P A Hs have on fish is uh, it causes cancer, just like P A Hs cause cancer in humans when you smoke cigarettes.
Wywołują u ryb raka, tak jak u ludzi, kiedy palimy papierosy.
In the nineteen seventies, uh, we were underestimating how toxic the oil was by at least a factor of a hundred and, and possibly a thousand.
W latach siedemdziesiątych mieliśmy bardzo skąpą wiedzę o toksyczności ropy naftowej. Ropa zatruła dwieście trzynaście strumieni, w których rozmnażają się gorbusze, niszcząc miliardy ziaren ikry.
The first indication of long-term harm in this community was nineteen ninety-one, when the pink salmon run timing was completely thrown off.
W dziewięćdziesiątym pierwszym roku pojawiły się pierwsze sygnały o długofalowych skutkach, gdy gorbusze zmieniły obyczaje.
The fish all came flooding in within two weeks, and they were very poor quality fish.
Wszystkie ryby, a były niskiej jakości, przypłynęły w ciągu dwóch tygodni.
nineteen ninety-two comes along.
Rok później nie pojawiła się ani jedna.
Suddenly there's no capacity because there's no fish.
Gorbusze nie przypłynęły.
The pink salmon just didn't appear. They never appeared. nineteen ninety-three rolls around.
Rok dziewięćdziesiąty trzeci.
It was like one, two shocks in this community.
Podwójny szok dla wspólnoty.
The first punch came in April when the herring fishery completely collapsed.
Pierwszy cios w kwietniu, gdy załamały się połowy śledzia.
In nineteen ninety-three, the herring came back to spawn as usual, and they were diseased, and only a thirty percent of the run showed up to spawn.
W dziewięćdziesiątym trzecim śledzie przypłynęły na tarło. Tylko jedna trzecia tego, co zwykle. A ryby były chore.
It was a solid stripe of herring swimming in circles at the surface with seagulls as far as you could see feeding on them.
Pływały w kółko tuż pod powierzchnią wody. Jak okiem sięgnąć, wyłapywały je mewy.
We just entered Rocky Bay, coming around the point from Zykoff, and up ahead there must be two or three thousand gulls, and uh, in the background you can see all the spawn that's been washed up ashore.
Wpłynęliśmy do Rocky Bay. Przed nami kłębi się około trzech tysięcy mew. W głębi widać ikrę wyrzuconą na brzeg.
And when you went down and looked at them, they had white spots and they were bleeding, and um, they were swimming sideways and upside down and in circles.
Ryby miały białe plamy i krwawiły. Pływały bokiem, do góry brzuchem albo w kółko.
I don't mean one or two fish, I mean millions of fish in a strike, probably, like I said, five miles long and thousands of tons of fish.
Nie jedna, tylko ławica, miliony sztuk na długości pięciu mil. Tysiące ton ryb.
It was a disease called V H S, viral hemorrhagic septicemia, and we had never seen it in the Sound before.
To była wirusowa posocznica krwotoczna. Pierwszy raz ją tu widzieliśmy.
The only other V H S outbreak had been one in B C that had been related
Poprzednio wystąpiła w Kolumbii Brytyjskiej po wycieku ropy.